Cześć. Nazywam się Ania Komarowska. Mam osiemnaście lat. Witam Was na moim kanale. Tak myślę, że prawdopodobnie w najbliższym czasie może zrobię kilka filmików. Oczywiście, jeżeli czas pozwoli, bo w tym roku niestety matura. Ale, ale się postaram, bo uważam, że to jest całkiem fajna zabawa i fajna taka pamiątka, bo w przyszłości tak jak się wraca do takich filmów, to fajnie jest, jak widzę różne vlogi, które nagrywałam kiedyś z różnych wycieczek, to naprawdę super się do nich wraca pamięcią do tych chwil, które miały miejsce w moim życiu. To jest cudowne, naprawdę, więc no może to takie vlogi, że sobie siedzę i gadam, nie będą takie cudowne, no wiadomo, że nie będą, ale myślę, że mimo wszystko będzie miło obejrzeć za dziesięć lat taki filmik, w którym mówiłam takie rzeczy i prawdopodobnie będę załamana, tak jak na przykład teraz oglądam filmiki sprzed trzech, czterech lat i myślę, że Boże, co ja gadałam, jak to jest możliwe, że ktoś w ogóle mnie lubił, ja, ja w ogóle nie wiem, jak ja w ogóle mam koleżanki. What? <laughs> Ale myślę, że każdy człowiek się w życiu zmienia i, yy, i nikt tego nie zmieni. <laughs> To by było na tyle w tym króciutkim, pierwszym jakby takim filmiku. I żegnam się z Wami. Dobranoc, papa i cześć.